Pure Colombian cocaine.
Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc i zapraszam na drugi odcinek Zagrajmy w Crysis 2 na ślepo. I mam nadzieję, że podoba wam się moje intro do tej serii. Wykonało dla mnie ta sama osoba, co wcześniejsze intra, do chociażby Dooma czy
Słuchaj, coś niedobrego stało się z łączem kombinezonu.
Fify.
Wszystko nagle padło. Chyba znowu działa, ale lepiej przyjdź tu szybko. Wszystko się rozlatuje. Wszędzie pełno skażonych. A Cell urządza polowanie. Do tego zaczynają się tam pojawiać cepidy. Słuchaj, trzymaj się tuneli metra, tam jest bezpieczniej niż na ulicach. Mam tylko nadzieję, że sprowadziłeś tych Marines.
<laughs> Okej. Dobra, myślałem, że to jest jakaś znajdźka czy coś. O, świetnie. No, jakiś achievementa chyba znalazłem. Dobra, świetnie. Nie jestem jakiś łasy na achievementy, czy jakieś znajdźki generalnie. I to jest druga główna opcja naszego.
Zewnętrzną powierzchnię nanokombinezonu i zwiększa wytrzymałość użytkownika w walce. Tryb pancerza wymaga energii kombinezonu. Zwiększa prawdopodobieństwo przeżycia eksplozji.
No i okej, mamy tutaj do czynienia z ciągiem dalszym w zasadzie tego samouczka, w którym poznajemy poszczególne umiejętności tego kombinezonu. Okej, włączymy sobie pełny pancerz. To jest druga główna umiejętność, w zasadzie jeszcze bardziej użyteczna od pierwszej, czyli tego pancerza. Ej, ziomuś, główkę ci widać. No, już się w sumie i tak nie przyda. To oczywiście też ta druga umiejętność też kosztuje energię, która nam się z czasem zmniejsza. O, co my tu mamy? Czy tam była jakaś nowa broń? Wywalimy sobie. Czy zamienimy, o, zamiast tego. Nie wiem, co to jest. Jakiś pistolet maszynowy chyba. Przyda się. Na pewno bardziej niż pistolet. Czy tutaj w ogóle mam jakieś opcje? A tak, tutaj kombinezon możemy ulepszać za... Właściwie nie wiem, jak to się nazywa. <laughs> Powiem szczerze. Ale bronie też możemy tutaj dostosowywać. Ale niestety tutaj wszystko mamy po Pozablokowywane. I w sumie doszedłem do tego momentu w grze, więc dalej już gramy w 100% na ślepo. Nie mam zielonego pojęcia, co dalej nas czeka. No więc zapraszam was już w tej chwili formalnie już tak zagrajmy na ślepo.
Dostępne opcje taktyczne.
Okej, no i mamy nową lokację. Skorzystamy sobie z oznaczenia przeciwników.
Dobra.
Możemy ich podsłuchiwać.
Jak my trafiliśmy do sprzątania ciał? Przestań marudzić. Wolisz iść do akcji i walczyć z cepidami? Sprzątanie tego bajtlu.
Okej. Tylko trzech? No, czuję się troszeczkę rozczarowany. Dobra, zawsze jak będziemy wchodzić do nowych lokacji, to pierwsze co robimy, co polecam robić, to oznaczanie właśnie. A, tam jest jeszcze jeden, dobra. Co my tutaj mamy? No dobra, nie wiem. Może tamta była jakoś lepsza. Dobra, amunicja. Świetnie, granaty mamy. Przygotować granat? Jedynka. Nie, czekajcie, ja sobie sprawdzę w sterowaniu, jak tam, co jest z tymi granatami. Nie, chyba wiem, w którym. Dobra. Nie pełny pancerz, tylko maskowanie. No, okej. I myślę, że możemy się zabawić troszeczkę granatami. Póki co jesteśmy niewidzialni, więc możemy sobie... Hulaj dusza piekła nie ma. Catch, bitches. Wow, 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 ziomuś. Teraz możemy się zabawić. Okej, strafe'em. No, strzelać, strzelać. Shit, <laughs> widzieliście, dostałem serię przez twarz i absolutnie nie zrobiło to na mnie żadnego wrażenia. Okej. Spróbujemy zrobić taką sztuczkę, że się zniewidzialnimy. Zmienimy tutaj taktycznie pozycję. Nie, no dobra, jeszcze sobie zregenerujemy energię. I wylecimy na nich. Okej, jeden. <laughs> Okej, tam jakiś pączek zleciał. Okej. Dobranoc. A teraz używam tej drugiej broni. Kurde, gdzie oni, skąd oni tak dupią? Czy ty jesteś kurwa nieśmiertelny, czy co? Dobra, nieważne. Wiecie co? Skorzystamy sobie z tej innej broni. Dobra, włączamy pancerz. Dobra. Regenerujemy pancerz, energię.
Okej, świetnie, dostałem serią. I przeciwnicy mi się chyba nie respawnują. Kurde, tam skądś dupią. Dobra. Za chwilę z nimi się przywitamy w bardziej bezpośredni sposób. Przy pomocy mojego kamuflażu spróbujemy ich jakoś niecnie sflankować. Okej, za chwilę padnie moja... A, niestety, zauważyli mnie. Niecne sflankowanie się na nic zdało. Okej, ale znowu mnie nie widzą. Oh shit. Dzień dobry. Dobra. Niecna flanka się udała. Dobranoc. No i praktycznie wymietliśmy już całą lokację z przeciwników. What the fuck? Gdzie oni tam? No dobra, tam się raczej nie dostanę. Jep. <laughs> Aha, dobra, musimy znaleźć jakieś zejście do metra. No okej, jak widzicie, nasza siła jest na dosyć znacznym poziomie. Aha, dobra. No i tyle cię widzieli. Może tędy się uda jakoś przejść. Nie. Dobra. Lecimy po prostu szukać jakiegoś wejścia do metra. Mamy też opcję takiego dosyć szybkiego sprintu, tak jak którą teraz właśnie prezentuję. Ona też jest bardzo, bardzo dużo zżera energii, więc też należy z niej korzystać rozsądnie. W sumie sztuczna inteligencja przeciwników też jest na dosyć wysokim poziomie. To trzeba przyznać. Aha, tędy, dobra. A nie, dobra, tą broń już mamy. Lecimy dalej. Wow, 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 ziom. Przestraszyłeś mnie. Co jest? Jeszcze żyje? O ty szmato. Giń! No. Od razu lepiej. Kurde, trzeba się zaopatrzyć w jakąś amunicję, bo tutaj, jak widzicie, wyprztykałem się z niej troszkę. Okej, tam była gdzieś skrzyneczka z amunicją, z tego co pamiętam. Tak, tak. Wiecie, że naprawdę mnie to interesuje.
No, spróbujcie szczęścia. A nie, to nie są... Dobra. Zmarnowałem niestety <laughs> jeszcze więcej amunicji. Dobra, lecimy. A, dobra, pozbierałem troszkę tej amunicji. I myślę, że możemy już zasuwać do następnej lokacji. Czyli tutaj do... No, wydaje mi się, że to nie są tunele metra, a raczej kanały. Okej. Oh shit. A! Dobra, nie wiem, bo popieścił mnie troszkę prąd. No, na szczęście się zorientowałem w czas, o co chodzi. Widzicie, prorok. Tutaj mam autoregenerację zdrowia, więc tutaj nie musimy się przejmować żadnymi apteczkami czy coś w tym stylu. Czy ja tutaj mam wskoczyć? Nope. Tutaj też nie. No to jestem troszkę w kropce. Nie, wydaje mi się, że mam się prześlizgnąć tutaj. Nie. No to jest... No to mamy problem. Gdzie mam się teraz udać? No to jest pytanie. Dobra. Nie, może pomoże mi tutaj ten bajer. No nic z tego. Musimy lecieć inną drogą. No może tędy. Dobra, nie będę tego przedłużać. Jak znajdę odpowiednią drogę, to dam wam znać. Hej, okej, witam was. Okazało się, że wystarczyło tutaj wskoczyć. No super. Okej, tymczasem zwróciłem na siebie uwagę niestety, ale w sumie nie musimy się z nimi użerać. Udało mi się zaoszczędzić troszkę amunicji <laughs> swoją drogą, ponieważ ominąłem, musiałem po...
Prorok, może metro nie było jednak takim dobrym pomysłem.
No dobra, gadamy mu się wygadać.
Odbieram tuziny odczytów cieplnych.
Nanowizję?
Są tuż pod tobą. Uważaj, jak chodzisz.
Okej. Widzimy, mamy kolejny bajer. Kolejny bajer tego kombinezonu.
Weź się odpierdol!
Co by się stało, jakbym ciebie tak pyknął? O, cóż, bywa i tak. Jakieś robaczki, które, szczerze powiedziawszy, nie wiem, do czego służą. Czy to są jakieś maszyny cepidów? Chyba nie.
Chyba zrobiłem wszystko, co się dało. Wszystkimi się zająłem. Co dalej?
To twój bagaż?
Czeka mnie spotkanie ze Stwórcą. Na takie coś trzeba się przygotować. Trzeba oczyścić duszę.
O, kuźwa.
To najważniejsze.
No. To właśnie jest ta epidemia, o której mówiłem. Cały Manhattan jest praktycznie zarażony. A przynajmniej większość ludzi.
Dobra, czy ja to mam podnieść? Chyba tak. Tak, tamtą lokację sobie musiałem jeszcze raz powtórzyć. Okej, zobaczymy, co tutaj się stanie.
To gniazdo! Spadaj stamtąd, prorok!
Ej, synek. No. Inną trasę po co? Jakieś płotki, myślę, że możemy je rozwalić. No, ale uciekają ode mnie. Jest tam ziomuś. Okej, świetnie.
Terroryści, mówić. Jakiś afrykański szajs. Ebola czy coś w tym stylu.
<laughs> Ebola, żadna ebola. To życie. <laughs> Okej. Cały czas mamy zmierzać do pewnego gościa o nazwisku Gould. To jest jakiś naukowiec. Widzieliśmy go w samym początku w filmiku. Okej.
Mówi dowódca Lockhart do całego personelu CEL. Pomimo prób dokonywanych przy użyciu wszelkich środków medycznych nie udało nam się znaleźć skutecznego leku. Ewakuacja nie wchodzi już w grę. W całym mieście obowiązuje rozkaz strzelania bez ostrzeżenia, jeżeli tylko występuje jakiekolwiek podejrzenie infekcji. Ponadto użytkownik nanokombinezonu Prorok został uznany za aktywne zagrożenie biologiczne. Prorok ma zostać zastrzelony na miejscu.
Mhm. No na tym to polega i dlatego niestety organizacja CEL stoi nam na przeszkodzie.
Uwaga! Zagrożenie ze strony obcych.
Okej, jak widzicie, umiejętności taktyczne tego kombinezonu są na <laughs> bardzo wysokim poziomie. Praktycznie mamy kompletne rozeznanie w polu walki dzięki jego możliwościom. Taki sam kombinezon mieliśmy właśnie w jedynce Crysisie i w trójce zresztą też mamy. Trójka niedawno wyszła w 2013 roku, czy też w 12, już nawet nie pamiętam. Nie, chyba w 13. Jakoś na początku 2013 roku, z tego co pamiętam.
Jeden leci bardzo nisko. Mam go tuż przed dziobem.
Ale trójka, powiem szczerze, że jakoś tak nie przypada mi do gustu. Jedynka, owszem, była fenomenalna, dwójka tak samo, ale trójka, nie wiem. Póki co mnie nie przekonuje. Okej. Dobra, póki co wyłączamy ten... Okej. Holy shit! Okej.
Strzelam! Podziurawię go jak to!
Okej, nawet nie strzelam do tego.
Cel namierzony, odpalam rakietę.
Okej, kto odpala rakietę? Może ja się odsunę. <laughs> Dobra.
Co, rozwalili go?
Nadzór 6 i 7, potwierdzam wasze trafienie. Nie ruszajcie się, zaraz tam będziemy.
Prorok, stary, widziałeś to? Widziałeś? Spadł tuż koło ciebie, chyba przy następnej przecznicy.
<laughs>
Rozumiesz, co to znaczy? To nasza szansa. Zapomnij o ewakuacji, bierzemy się za to, stary. Zdobądź próbki z miejsca katastrofy i dostarcz mi je do laboratorium. To może być nasza jedyna szansa na zwalczenie zarodników. Może nawet całej inwazji. Ale lepiej się sprężaj. Lockhart na pewno wyśle tam mnóstwo oddziałów. Uważaj na siebie, prorok.
Oh, nice.
Dotrzyj do miejsca katastrofy i zdobądź
Czy to jest shotgun, czy mi się wydaje? Tak jest. No, oczywiście bierzemy. Jakieś urozmaicenie musi być. Cały czas mówią na nas prorok, nie wiem, czy zauważyliście. Poprzedni użytkownik tego kombinezonu właśnie nosił taką ksywkę. Właśnie prorok. Ten gościu, który się zabił na samym początku. No i wszyscy myślą, że my dalej jesteśmy tym prorokiem, a tutaj użytkownik kombinezonu się zmienił. Oh, shit. Dobra. Sprawdźmy, jak tam nanowizja działa. O, fenomenalnie. Widzimy od razu wszystko jak na dłoni. Dobra, jakoś spróbujemy ich tutaj obejść. Co? Się wydzierają. Spróbujemy po cichu, a nie, nie ma takiej potrzeby, jak widać. Dobra, tobą zajmiemy się później. Panie mają pierwszy... Oj. Dobra, przejdź sobie elegancko. Nic nie widzisz.
Zgubić pościg
Nic nie widzisz, ziom.
i szybko dotrzeć na inną pozycję.
Okej.
Możesz kopać ciężkie przedmioty, jak na przykład samochody, aby je przewrócić.
Okej. Ciebie się pozbędziemy. Jesteś zbyt spostrzegawczy, jak na mój gust. Oj, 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 oj. Dobra. Dobranoc. Oj, szkoda, że tutaj nie pykło. Tutaj można było zaprezentować nasze nowe możliwości. A mianowicie <laughs> chodzi o to, mogliśmy go zmiażdżyć tym samochodem po prostu. No ale coś nie pykło. O. Dostępne opcje taktyczne. A co ty z shotgunem się bawisz? Na mnie z shotgunem, człowieku. Na mnie z rakietnicą byś mógł wylecieć. Byśmy mogli dyskutować. Okej. Zabieramy amunicję. Czy tu nie ma jakichś Dobra. No, ciśniemy. Ze strzelbą może chwileczkę pochodzimy. To jest dobra lokacja na strzelby. Zobaczymy sobie maskowanie. I póki co poziom trudności jest taki sobie, powiem szczerze. Wow. <laughs> No dobra. Jest taki, no nie powiem rozczarowujący, ale dosyć niski. Dobra. Załatwimy ich w ten sposób. Za bardzo są przyczajeni, żeby się tutaj spróbować skradać. Okej, a tu w ogóle mieli wybuchową beczkę koło siebie. Szkoda, że nie skorzystałem z tej opcji. Dobra. No to zmieniamy z powrotem na shotguna i spróbujemy kogoś ubić. Oj. Dobra, wychodzimy na nową lokację. Co jest, ziomuś? Coś nie pykło na wczorajszej imprezie. O! Okej. Tylko dlaczego ja się nie mogę ruszać? Dobra, wyłącz to maskowanie, ziom. Mhm. Aha. Mhm. To jest właśnie to dostosowywanie, o którym mówiłem. Czyli ta kustomizacja. Jest, wyłącz to maskowanie, człowieku. Oho, i widzicie w tej chwili, to jest ta sama broń, ten sam podstawowy SCAR. Tylko teraz mamy tłumik, który pozwala nam cicho eliminować przeciwników. Ulala, no to będzie elegancko tutaj. Niezły rozpierdol nam się szykuje. Sobie elegancko poznaczamy. Nie. Oznacza się F. Tak jest.
Przyjąłem.
Dobra. Wszystkich elegancko sobie oznaczymy. W początku wydawało mi się, że to będzie tak jak w Far Cry'u 1, że oni się oznaczają automatycznie, kiedy tylko się na nich spojrzy. No okej, ten Gould kazał nam zebrać jakieś próbki tych kosmitów, bo się tutaj rozbili, jak zresztą <laughs> widzieliśmy przed chwilą. Dobra, bo nikogo tu więcej nie ma. Sobie elegancko zregenerujemy tą... Ale wiecie co, nie mam ochoty jakoś się z nimi bawić. Catch, bitches! A gdzieś tam sobie też rzucimy.
Dobra, pełny pancerz i... Oj tak, ten kolimator zdecydowanie ułatwia. Ale tłumik z drugiej strony jest mi teraz potrzebny jak... No jak cholera. Okej. Dzień dobry. Nie, wiecie co? Odmontujemy sobie póki co ten tłumik. W każdej chwili możemy to robić bez ograniczeń praktycznie. Okej. Mamy mało pancerza, to sobie jebniemy sobie w ten samochód. Może ktoś dostanie. Okej. Dobranoc. Aj! Dobra. Pełny pancerz, szybko. Dobranoc. <laughs> Jak widzicie, nasza wytrzymałość na pociski jest bardzo w znacznym stopniu zwiększona, kiedy mamy włączony pancerz. Dobra, ziom. Przywitaj się z moim przyjacielem, shotgunem. A kuku. <laughs> Już lubię tą broń. No to jest shotgun. Jak można nie lubić shotguna? No proszę was. Wow. Dobra. Okej, świetnie. Trzeba się naprawdę przyzwyczaić do takiego sposobu rozgrywki. Oh shit, aha! Spoko, myślałem, że to niezniszczalne z osłony. Dobra, granat. Ciekawe, czy udało się coś rozpieprzyć. No, to znaczy coś rozpieprzyć na pewno. Rozpieprzyć na pewno, ale czy kogoś? To mnie bardziej interesuje. O, dzień dobry. Wiecie co, jednak sobie zmniejszę troszkę tą czułość myszki. Sterowanie, mysz. Może do 35. O fuck, nie zrobiłem zastosuj. Dobra, jeszcze raz, chwila. Zastosuj. Okej, teraz powinno być mi wygodniej celować. Okej. Oj, troszeczkę się wyprztykałem z energii. Dobra. Albo nie, wiecie co, tak zrobimy. Mhm. Co jest, ziomuś? I uruchamiamy pełny pancerz i rozwalamy po kolei. Nie, dobra, to tylko jakieś liście. Ale spryciarz. Widzieliście, wystawił tylko broń. A sam był schowany. Dobra, super. Co tam, kolego? <laughs> Dzień dobry. Oj. Shit, dobra. Szybko, trzeba się schować. Bo, no co prawda jestem bardzo wytrzymały, ale nieśmiertelny to może nie.
Widzicie, oni się tak komunikują ze sobą. Naprawdę, kiedy jeden nas zobaczy, to nagle wszyscy znają naszą pozycję. Sztuczna inteligencja naprawdę jest dobra. Może nie jakaś wybitna, ale dobra jest. To trzeba przyznać. Dobra, wbijamy na dół. Nie, ja się bym się zniewidzialnił teraz najchętniej. Dzień dobry. <laughs> No i tyle cię widzieli, panie kolego. Okej, no i ostatni. No nie, to jest tylko ten pojazd, z którego też możemy korzystać. O, dzień dobry. To pana widziałem na tej minimapie. Czy ja mogę używać kombinezonu podczas... Co jest? No nie, nie mogę. Dobra, to schodzę. Wolę nie ryzykować. Wow, troszkę ich tam jest. Dobra, dobranoc. No, było blisko. Aha, dobra. To też może wybuchnąć. To nie jest najlepszy pomysł, żeby się za tym chować. Dobra. Widzicie, ten HP schodzi jednak szybko, kiedy się nieumiejętnie korzysta. Dobra, tutaj mamy dwa pojazdy. Okej, chyba sobie skorzystamy z jednego. Możemy oczywiście jechać. Interakcja z pojazdami jak najbardziej. O, dzień dobry.
Wygląda na to, że wyskoczyły upadek.
O, shit. Dobra.
Sprawdź kapsuły ratunkowe.
<laughs> Nie wjeżdżamy tam.
Szukamy tkanek, może zwłok, czegokolwiek.
Okej. Ja zbadam kapsuły obcych, ale to już w następnym odcinku. Zagrajmy w Crysis 2 na ślepo. Mam nadzieję, że Let's Play wam się podoba i tradycyjnie zapraszam do oceniania, w zależności czy film wam się podobał, czy nie. Łapka w górę, łapka w dół. Właściwie to kciuk w górę, kciuk w dół. I oczywiście komentujcie, jak wam się podoba. Ja jestem Lupkurc i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Niech moc będzie z wami.